Cześć widzowie, z tej strony ANDEVIL i dzisiaj zapraszam was na pierwszy odcinek z tego kanału i chciałbym, żebyście zostawili lajka i, lajka i suba na, na, kana-, na tym kanale. I dzisiaj sobie puścimy fajne animacje od kanału Beczka. Jest ich aż sto osiemdziesiąt dziewięć. Yy, zacznijmy od Gdy ci smutno, bo to jest naprawdę dobra animacja. Ale to, niektórych sobie też nie obejrzymy.
Gdy ci smutno, gdy ci źle, zjedz batona.
Dobra, inteligentny Cedric, z tego nie możemy obejrzeć. Ale to może. No dawaj.
Bądź mno, level straciłeś rachubę, nudzi ci się. Znajdujesz dorywczą fuchę w jakimś lokalu. W sumie to nawet spoko, tylko wszędzie orkowie. Któregoś dnia szefa zamykają w więzieniu. Musisz radzić sobie sam. Nawalasz do Numenoru. Piękne miejsce. Trujesz jakiemuś gostkowi za uchem. Odwal się ode mnie kropka M P cztery. Bądź bardziej natarczywy. Zaczynasz rozwalać miasto. Ludzie uciekają. Go back kropka exe. Życie jest jak trytytka, tego nie cofniesz. Znowu nie masz domu. Wracasz do Śródziemia. Idziesz do Mordoru. Werbujesz sobie armię. Wymyślasz pranka. Zmuszasz jakiegoś elfa, żeby zrobił pierścionki. Rozdajesz się przypadkowym osobom. Wszyscy się wkręcają.
Ja sobie siebie teraz wyciszę na chwilę, żebyście mogli spokojnie obejrzeć to.
W twój niecny plan. Wykuwasz własny pierścień. Geniusz zła kropka p l. Elfy się orientują. Olewasz się, reszta się nabrała. Stajesz się potęgą. Głupie elfy wypowiadają ci wojnę. Idziesz, przecież cię nie zabiją. A jednak reinkarnujesz się do postaci oka. Minęło kilka tysięcy lat. No trudno, musisz żyć. Nie masz pierścionka. Ma go jakiś karzeł. Ignorujesz go i zbierasz armię. Jesteś gotowy na kolejną wojnę. Patrzysz na żałosnych ludzi. Jesteś bliski zwycięstwa. Nagle coś się wali. Kurwa! Frodo, ty śmieciu! Nazywaj się Sauron. Brak profitu. Bądź mno, Anon level dwudziesty drugi. Mieszkaj w U S A. Szukasz pracy, znajdujesz spoko ofertę w pracy w lodziarni. Chuj, że jest środek zimy. Wbijasz na rozmowę o pracę. Przed wejściem kończysz jeść maka. Wbijasz do lokalu. Przyjęli cię. Zastanawiasz się, po chuj im twoje odciski palców i skan twarzy. Wchodzicie na zaplecze. Trochę zaniedbane, ale mogło być gorzej.
Okej, okay, przeszukiwałem animacje. Zaczniemy od tych, któ-, z takim anonem. I one, bo one wyglądają lepiej.
Tylko gdzie one się zaczynają? Jak zrobić herbatę? Włączę teraz dźwięki z komputera i jest git.
Nie uwierzycie, Anony, co mi się ostatnio odwaliło. Gotuję sobie wodę na herbatę w mojej małej poperelowskiej kuchni. Nagle słyszę dzwonek do drzwi. Patrzę przez zdrajcę Jezusa i nie wierzę własnym oczom. Magda Gessler, jasny
gwint. Bez żadnego dzień dobry wpieprza mi się na chatę, a za nią ekipa z kamerą. Wbija do kuchni bez pardonu drze ryja.
Co to kurwa ma być?
Za nie wierzę własnym oczom. Magda Gessler, jasny gwint. Bez żadnego dzień dobry wpieprza mi się na chatę, a za nią ekipa z kamerą. Wbija do kuchni bez pardonu drze ryja.
Co to kurwa ma być?
Herbatę chciałem zrobić.
Ale że tak kurwa? Człowieku! Z chuja spadłeś? Pokaż mi skąd masz tę wodę!
Odkręcam kurek i nawet kropla nie zdążyła spaść do zlewu, a tam mi odwala miareczkowanie.
Widzisz kurwa, twardość za duża o zero przecinek zero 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 trzy promila. Jak ty chcesz zrobić dobrą herbatę na takiej wodzie? Dlaczego chcesz truć ludzi? Prawdziwa herbata uda się tylko na wodzie z lodowca z Himalajów, nabieraną w usta przez ślepe zakonnice w ciąży i tak transportowane do Gruzji, gdzie są filtrowane przez liścia winogron. Jutro tu wrócę!
I wyszła ja w ciężkim szoku. Nie wiem, czy jestem naćpany. Następnego dnia ta wariatka wróciła. Skąd wiedziała, że znowu robię herbatę? Wbija mi do kuchni i ogląda. Jeździ białą rękawiczką po koszu na śmieci i okapie. O mało się nie zżygała, jak zobaczyła w lodówce czteropak łomży.
Co to kurwa ma być? W porządnej kuchni pije się tylko kraftowe piwa.
I wyrzuca mi czteropak z siódmego piętra przez okno. Słyszę huki i dźwięk alarmu. Nie chcę być w skórze sąsiada, bo dopiero kupił tego Passata z dwa tysiące pierwszego roku na kredyt. Potem wychodzi. Rano było jeszcze gorzej. Spałem sobie smacznie, kiedy usłyszałem dźwięk taranu, który zniszczył mi drzwi ze sklejki. Magda wbiła przez otwór i wyciąga mnie z wyra.
Ubieraj się, kurwa! Jedziemy na wycieczkę!
Ona i jej ekipa zaciągnęli mnie do osiedlowej biedry.
Patrz, kurwa, ile tu wód, ile herbaty! To jest wybór!
Zaczęła odkręcać butelki i rozrywać opakowanie herbat. Kazała mi próbować i wąchać. W życiu się tak nie opiłem wody. Potem odstawiła mnie do domu. Na wszelki wypadek zadekowałem się u kumpla i tak mnie znalazła.
Pokaż mi, jak robisz herbatę.
No to biorę wodę, nalewam do czajnika i grzeję. Nasypałem herbaty do kubka i patrzę z niecierpliwością. Magda nagle zakłada na mnie biały fartuch i odpycha.
Za mało majeranku i ostrej papryki.
I wsypuje mi do kubka pół kilo prymatowych ziół, po czym zalewa.
Mas kurwa i idź częstować sąsiadów, a potem zaproś ich na uroczystą herbatę.
Poszedłem. Nie dość, że musiałem gotować wodę dla siedemdziesięciu pięciu osób, to musiałem dokupić dwa czajniki i nową kuchenkę. Aha, do tego pod moją nieobecność przemalowała mi mieszkanie na żółto-niebiesko, a na drzwiach wyryła nożem napis herbatka u tatka. Nie wiem, czy po czterech tygodniach wróciła, bo zaszyłem się w lesie i nigdy już nie tknę herbaty.
Jak miałem dwanaście czy trzynaście lat, rodzice pozwolili mi zostać w domu i nie iść do szkoły, bo się źle czuję. Ale pod warunkiem, że nie będę dziś się bawił z kolegami. Sprzątnę pokój, przeczytam, źle czuję. Ale pod warunkiem, że nie będę dziś się bawił z kolegami. Sprzątnę pokój, przeczytam lekturę i się pouczę dwie godziny. No ale wiadomo, jak to jest. Zamysł od początku był taki, że również chory kolega do mnie wpadnie, jak tylko rodzice pojadą do pracy. No i tak o dziesiątej wpadł kolega. Chata była wolna co najmniej do szesnastej, więc pomęczyliśmy trochę playa, posłuchaliśmy Eminema i tak dalej. Pech chciał, że ojciec wrócił do domu około dwunastej i niestety nigdy nie dzwonił domofonem, więc nie było opcji, żeby kolega uciekł cichaczem. Jedyne co mi wpadło do głowy, to żeby kolega się schował do wersalki. Tam gdzie się chowa pościel, bo akurat w salonie zawsze była pusta, więc go tam zamknąłem. Na reakcję miałem jakieś piętnaście sekund, zanim ojciec zacznie walić w drzwi, żebym otworzył górny zamek. Ziomek w wersalce, ojciec wchodzi i go pytam, czemu tak wcześnie, a on, że skończyli dziś wcześniej robotę, ale za godzinę przyjedzie po niego kolega. Jedzie jeszcze na kilka godzin do drugiej pracy. No i choj, kolega w wersalce posiedzi sobie godzinę. Ale to nie był koniec jaj, bo ojciec na tą wersalkę usiadł, odpalił T V i zaczął klikać po kanałach. Jeszcze mnie wysłał do sklepu po picie do roboty i musiałem zostawić ziomka w wersalce ze swoim starym, który na nim siedział. Po godzinie ojciec pojechał do roboty, kumpla z wersalki wyciągnąłem. A on z łzami w oczach, na plecach miał odciśnięte sprężyny i listwy, bo go przygniótł ojciec swoją dupą. Powiedział, że już nigdy do mnie nie wpadnie. I poszedł. Przeczytałem na necie, że można ruchać arbuza, więc kupiłem własnego arbuza. Wyciąłem dziurę, zaczynam uprawiać seks z arbuzem. Zajęło około czterdzieści minut, nie lepsze niż fapanie. I czuję wstyd. Zakopałem arbuza za domem. Przyszło lato i za domem urosły arbuzy. I rodzina je, je.
Anon, nie chcesz arbuza?
Nie. Nie uwierzycie, Anony, co mi się ostatnio odwaliło. Gotuję
Sorry za to, bo nie wiem, coś się odwaliło i zepsuło mi się i nie wiem teraz jakby tego. O, a, o, o, to, to musicie obejrzeć. Przecież to jest...
Niedawno przyszedł do naszej apteki taki fajny chłopak, z szesnaście czy siedemnaście lat miał. Zanim się odezwał, już
To jest chore, to jest takie chore, to jest chore.
wiedziałem, po co przyszedł. Nachylił się do mnie, prawie przytulił się do szybki, położył na blacie pięć dyszek i szepcze.
Poproszę paczkę Prezerwatyw.
Ja na to uśmiechnąłem się konspiracyjnie, puszczam oczko i odszeptuję. Co tam, młody? Seks będziesz uprawiał? Penis do waginy w tej nazad, co nie? I krzyczę na całą kolejkę. Hej ludzie! Ten chłopak kupuje prezerwatywy! Będzie uprawiał seks! W kolejce podniósł się rwetes. Starsze panie z wesołością pokazywały sobie chłopaka palcami.
Seks! Prokreacja!
Właśnie nie! Seks, ale bez prokreacji.
Że! Uuu, będziesz uprawiać seks? Góra, dół, tył, do przodu i te sprawy?
No młody, fajnie będzie! Chłopak na to się skurczył w sobie, zaczerwienił się cały jak burak. Wyjąkał pod nosem.
Eh, nie,
Nie, to nie dla mnie, to dla kolegi. Tego nie mogłem sobie odpuścić. Czyli mamy tu homoseksualistę, dzielnego harcerza, kiełbas amatora. Wolisz być z przodu czy z tyłu? Hmm? Boisz się, że twój kolega ma H I V i nie chce się zarazić, prawda? Oj, warto się zabezpieczać. Dalsze wywody przerwał mi stojący w kolejce ksiądz proboszcz. Wyszedł przed szereg i powiedział do chłopaka: kupujesz prezerwatywy i będziesz uprawiał seks. Z kim? To już nieważne. Młodzieńcze, idziesz do piekła. Wyklinam cię. Nakładam klątwę i wypisuję ci akt apostazji. Nie trzeba nam tu takich, którzy seks uprawiają bez ślubu. Potem splunął pod nogi chłopaka i sypnął mu w oczy egzorcyzmowaną solą. Do linczu zaczęli przyłączać się pozostali członkowie kolejki. Czekajcie, czekajcie! Zawołałem. Musimy jeszcze koniecznie zadzwonić do jego matki! Chłopak próbował uciec, ale kolejkowicze solidarnie przytrzymali go za ręce i nogi. Ktoś wyrwał mu z kieszeni telefon, znalazł w kontaktach numer mama i podał mi słuchawkę. Halo? Nie, nie, to nie synek. Nie, spokojnie, pani syn żyje, ale i tak nie mamy dobrych wiadomości. Proszę pani, tu aptekarz. Pani syn właśnie kupuje w aptece prezerwatywy. Tak, prezerwatywy. Seks będzie uprawiał. Penis do pochwy albo Iwanus. Będzie on sobie nakładał na własne prącie, aby móc uprawiać seks, lecz by nie doszło do zapłodnienia. Rozumie pani? No dokładnie, seksualny stosunek. Dokładnie o to chodziło. Dobrze, dobrze, rozumiem. Oczywiście przekażę. Dziękuję, do widzenia. Zakończyłem połączenie, oddałem telefon chłopaczkowi. Twoja matka kazała ci powiedzieć, że masz szlaban na wszystko. Nie wychodzisz z domu przez rok. Zawiodła się na tobie, jesteś porażką wychowawczą. Na koniec powiedziała, że żałuje, że się urodziłeś. Zaraz potem wyjąłem spod lady garść opakowań lureksów. Uśmiechnąłem się lubieżnie i razem z resztą i paragonem wydałem chłopaczkowi. W przezroczystej torebce, rzecz jasna. Niech ludzie na ulicy też wiedzą. Chłopaczek chwycił szybko foliówkę pod pachę i wybiegł z apteki. Kolejka pożegnała go salwą śmiechu, gwizdów i rytmicznie posuwistych gestów. Pięknie. Dokładnie tak, jak nas uczyli na studiach. Myślał gówniarz, że co? Że wystarczy przyjść do apteki i powiedzieć: poproszę prezerwatywy? Ja też tak po prostu dam mu pudełko, poproszę o pieniądze i tyle? Idiota. Następna w kolejce była jakaś babcia. Nachyliła się do mnie i powiedziała cicho:
Poproszę jakieś czopki przeciw owsikom.
Uśmiechnąłem się szeroko. To będzie ciekawy dzień.
No i właśnie, tak się kończy ten odcinek dzisiaj. No i to by było na tyle w każdym razie.